Derby rządzą się swoimi prawami, to oznacza, że w takich meczach faworyt nie zawsze musi mieć z górki. Tym razem było jednak inaczej. Liderki pierwszoligowej tabeli, piłkarki TS ROW Rybnik nie miały większych problemów z pokonaniem przed własną publicznością rywalek z zamiedzy, czyli drużyny SWD Wodzisław Śląski. Wczorajsze spotkanie zakończyło się zwycięstwem miejscowych 4-0.
Na pewno bardzo ważne 3 punkty dla naszego zespołu, ale przede wszystkim chciałbym pogratulować moim dziewczynom, bo w dniu dzisiejszym naprawdę włożyły mnóstwo, mnóstwo zdrowia, mnóstwo ambicji, mnóstwo zaangażowania w to spotkanie. Było to spotkanie derbowe dwóch blisko siebie położonych miast w jednej lidze, więc na pewno miało podwójny smaczek.
Na pierwszego gola kibice czekali do 12 minuty, wtedy to po strzale Karoliny Sztypki rybniczanki wyszły na prowadzenie. W 39 minucie TS ROW prowadził już 2-0, a na listę strzelców wpisała się Julia Krzyżok. Ta sama zawodniczka podwyższyła wynik na 3-0 w 78 minucie. Kropkę nad i postawiła rezerwowa Jessica Pluta, która w 91 minucie ustaliła wynik meczu na 4-0.
Od początku zaczęliśmy bardzo spokojnie. Zespół gdzieś próbował narzucić swój chaos, grę na własne warunki, natomiast my bardzo szybko zdobyliśmy bramkę, nałożyliśmy swój styl gry i do przerwy prowadziliśmy już 2-0. Po przerwie troszeczkę opadły emocje, myślę, że związane były z samym smaczkiem tego spotkania derbowego i zagraliśmy konsekwentnie drugą połowę, dokładając dwie bramki i wynik, myślę, mówi sam za siebie.
Wczorajsza wygrana była dla TS ROW Rybnik szóstym zwycięstwem w szóstym meczu. Ten triumf smakował jednak wyjątkowo.
Bo to, co już zaznaczyłem, był to mecz derbowy, obydwie drużyny były bardzo bojowo nastawione do tego spotkania, więc myślę, że pod względem mentalnym na pewno był trudny, natomiast na boisku byliśmy zdecydowanie lepszym zespołem, bramki mówią same za siebie.
TS ROW z kompletem 18 punktów otwiera pierwszoligową tabelę. SWD Wodzisław Śląski jest siódmy. Kolejne mecze rozegrane zostaną 12 i 13 października. SWD podejmie Gol Częstochowa, zaś rybniczanki zmierzą się na wyjeździe z wiceliderem Resovią Rzeszów.